Ruby, Ruby, where you been so long? You got me drinking whiskey ever since you've been gone. And no one I know that was got as you. Licking on that licking stick, the way you do. Oh, you got the lips to make a strong man weak. But a heathen.
dwudziestego pierwszego marca nasza szkoła świętowała odejście zimy. Atmosferę, która panowała wówczas w szkole, można było poczuć już od wejścia, ponieważ zdecydowana większość uczniów w tym dniu przyodziała przeróżne kostiumy. Najpierw przedstawiciele klas musieli zaprezentować najciekawsze przebranie. Uczniowie wychodzili na środek dziedzińca i prezentowali przygotowane przez siebie stroje. I tak mogliśmy zobaczyć czarownice, rolników, rycerzy, chłopobaby, babochłopy i wiele innych ciekawych postaci. W programie artystycznym nie zabrakło też czasu na popisy wokalne,
A, trzeci raz.
kabaretowych
Kiedy mnie zdradziłaś trzeci raz?
Pytasz i pytasz, umieraj, no to przygotuj się znaczy.
No nie, no ja no muszę to wiedzieć. To
No, pamiętasz, jak były wybory na sołtysa?
No jasne. No ale przecież wygrałem. W pierwszej turze zostałem sołtysem.
No tak, ale zabrakło ci pięćdziesięciu głosów.
O Jezu. Dziękujemy bardzo.
czy nawet i tanecznych.
Trzecie literka O. Miejsce drugie literka C. I pierwsze miejsce rycerz. Zapraszamy po odbiór dyplomów i nagród.
Pomimo chłodnego wiatru uczniowie przyjemnie spędzili czas, ciesząc się z przybycia wiosny.
Pierw uderzenia i kopnięcia. Jak można oberwać, a jak się przed tym obronić?
Z S O I E wystartowało ze swoim programem promocyjnym. W tym roku postawiono na kreatywność, gdyż gimbaza miała okazję zobaczyć występy naszych uczniów, a swój popis dały cheerleaderki, chłopcy od samoobrony, kółko teatralne, czy też miłośnicy tańca hip-hop z naszego L O. Jak widać, taka forma prezentacji przypadła gimnazjalistom do gustu.
Ale jak wiecie, wszyscy jesteście zwycięzcami. Bardzo gratuluję Wam wszystkim, jakakolwiek jest punktacja. Wasi opiekunowie Wam ją podadzą. Dziękuję bardzo wszystkim opiekunom za przygotowanie bardzo dobrej młodzieży i wszczepianie w nich tak pięknej nauki, jaką jest matematyka.
Dnia trzynastego kwietnia dwa tysiące dwunastego roku w naszej szkole odbyły się po raz czwarty regionalne mistrzostwa matematyczne, organizowane przez nauczycieli matematyki z naszej szkoły. Patronat honorowy nad tymi mistrzostwami objął burmistrz miasta Lubsko, pan Bogdan Bakalarz, zaś patronat merytoryczny Uniwersytet Zielonogórski, Wydział Matematyki, Informatyki i Ekonometrii. Jako jedynemu z przedstawicieli naszej szkoły udało się osiągnąć podium Skórzewskiemu Dominikowi, trzecie miejsce w drugiej grupie wiekowej. Pełną listę wygranych oraz szkół biorących udział w tym przedsięwzięciu znaleźć można na naszej stronie internetowej w w w kropka z s o i e lubsko kropka p l.